Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat projektu Cycle Network oraz projektu zbudowanym na Cycle Network, gdzie, uwaga, będzie można zgarnąć aż dwa airdropy. No i właśnie, jeśli chcecie je zgarnąć, no to fajnie, jakbyście to wideo obejrzeli w przeciągu 24 godzin, abyście byli w stanie się przygotować na to, co nadchodzi. Jednak o tym za chwilę. Zanim jednak przejdziemy do dzisiejszego materiału, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji oraz komentarzu. Także lecimy do materiału. Partnerem kanału jest aplikacja ZEN. Dzięki niej zyskujesz cashbacki, zwroty za zakupy, dodatkową gwarancję na elektronikę, a także łatwo wypłacisz krypto z giełd takich jak Binance, Bybit czy BitGet. Z kodem MBZEN masz aż 5 miesięcy planu Pro za darmo. Link znajdziesz w opisie wideo, a kod wpisz podczas rejestracji. ZEN to prosty sposób, żeby ogarnąć finanse i kryptowaluty. Polecam. No i na samym początku jeszcze tylko kilka ogłoszeń parafialnych, moi drodzy. Mamy rozstrzygnięcie konkursu na Keystone Tablet i tutaj gratulacje dla Decor Stal. Zostałeś wybranym przez Keystone'a jako taki najciekawszy komentarz. Może nawet nie tyle przeze mnie najciekawszy, co po prostu spodobała im się wizja tego, co chcesz zrobić, czyli że chcesz kupić dla młodego 12 lat, żeby go zainteresować, odkładać mu bitcoiny. Napisali mi, że to jakby współgra z tą ich wizją tworzenia tego wszystkiego wokół Keystone'a i że im się bardzo podoba ta inicjatywa, więc gratulacje dla Ciebie. Odezwij się do mnie na Xie, też tutaj zdałem właśnie przed chwilą, godzinkę temu, gratulacje na Xie i żebyś napisał do mnie wiadomość prywatną ze szczegółami wysyłki tego Keystone Tablet. No i drugie ogłoszenie parafialne, moi drodzy. Mamy nowy konkurs na ZEN do wygrania 300 zł. Oczywiście to jest do podziału dla trzech osób, czyli 3 osoby wygrają po 100 zł. Jeśli jeszcze nie macie tutaj konta na Zenie, no to macie możliwość zgarnięcia bonusu na start. Szczegóły macie w linku, który znajdziecie w opisie tego wideo. No i moi drodzy, lecimy teraz bezpośrednio do dzisiejszego materiału. A mianowicie mamy Goose Farm, czyli projekt, który będę dzisiaj omawiał. No i ogólnie jest to projekt zbudowany właśnie na Cycle i tutaj mamy ich profil na Xie Golden Goose. I głównie oczywiście skupiają się tutaj na TikToku. Tutaj macie też ich TikTok i ich główna społeczność to ludzie z Web2 z TikToka, co jest tutaj akurat ciekawe. No i generalnie jeśli chodzi o Cycle Network, no to ten projekt zapewne znacie. Jeśli nie, no to możecie zrobić mały research, ponieważ ten projekt od dawna gdzieś śledzę, a niebawem będzie TGE ich tokena. I mamy już tutaj właśnie możliwość zgarnięcia 6000 sztuk tego tokena od Cycle Network, czyli CYC, po polsku cyc, <laughs> bardzo fajna nazwa, skrót tokena. No ale jeśli chodzi o projekt Cycle Network, to nie jest to, moi drodzy, mały projekt. Nawet na swojej stronie głównej widzimy fajne tutaj powiązanie z Golden Goose. Mamy tutaj cały czas te banerki, które tutaj właśnie latają na stronie głównej. No i jeśli chodzi o samo Golden Goose, czy też Goose Farm, mamy, że created by Cycle, więc jest jakby stworzone przez Cycle, więc jest to bardzo ciekawe powiązanie. Sam projekt Cycle Network zebrał tutaj 5 milionów w fazie seedowej, plus później jeszcze jakby mamy to rozłożyć na czynniki składowe, dodali 3 miliony. Więc zobaczcie, łącznie zebrali 8 milionów. Tutaj mamy nawet daty na Crunchbase, więc to wszystko możecie sobie tutaj prześledzić, sprawdzić. Oczywiście szczegóły tego fundraisingu zostawię Wam w linkach, które znajdziecie w opisie tego wideo. No sam Cycle jest już dodany oczywiście tutaj na CoinGecko, aczkolwiek jest też napisane właśnie to, co Wam wspomniałem wcześniej, że jeszcze czekamy na to, aż będzie TGE. No i jest możliwość zgarnięcia tego wcześniej. Także w tej chwili token jest jeszcze nieosiągalny, unavailable, tak jak to jest napisane, i czekamy na to TGE. No ale można już się zakwalifikować pod ten airdrop. No i ja sobie teraz tutaj ściągnę jeszcze osobną zakładkę. Tak, mamy tutaj dodatkową zakładkę. No i mamy tutaj Diamond Egg Site Guideline, czyli szczegóły odnośnie tego, co dostaniemy w zasadzie, jakie profity będziemy mieć, jeśli kupimy tego Diamond Egg NFT-ka. Exclusive 10% airdrop, czyli wszyscy, którzy kupią, a będzie tych jajek, znaczy tych NFT-ków i Diamond Eggów, będzie 10 tysięcy. No oprócz tego, moi drodzy, tu jest też szereg innych korzyści, które dostają osoby, które kupią tego NFT-ka. Między innymi drugi airdrop, Ecosystem Airdrop of CYC, czyli tokena CYC. No i tutaj dostaniemy co najmniej 6000 CYC w airdropie, co jest fajne. I oczywiście na samym początku dostaniemy 50% z tego, czyli 3000. Później kolejne 20% będzie odblokowane po 30 dniach i kolejne 30% po 90 dniach. Więc no, ciekaw jestem, ile ten token CYC będzie warty. Sam jakby tutaj projekt Cycle Network no, jest bezapelacyjnie warty uwagi, więc uważam, że warto tutaj partycypować w tym rozdaniu, tym bardziej, że możemy zgarnąć właśnie dwa airdropy. Oczywiście już zostając w samym ekosystemie, jakby tutaj Goose Farm, dodatkowo będziemy mieć 3 razy większą efektywność na pulach miningowych i tak dalej. No jest tutaj wiele praw, które mamy do dyspozycji, aczkolwiek mnie najbardziej interesuje właśnie airdrop jednego i drugiego tokena oraz tutaj właśnie ten booster do puli miningowych. Ale tym zajmiemy się już w momencie, kiedy kupimy tego NFT-ka i będziemy coś tam farmić. Oczywiście, moi drodzy, link też znajdziecie do tego w opisie tego wideo, jeśli chcielibyście poczytać więcej. Jest tutaj sporo rzeczy, jak Incubated by Cycle Network, mamy też Incubated by Easy Labs i tak dalej.
Mamy tutaj też informacje, gdzie znajdziemy use cases i tak dalej, ale myślę, że to Was nie będzie w tej chwili interesowało. Bardziej będzie Was interesował zarobek na tym, czyli po prostu to, co możecie realnie zyskać. No i a propos tego, to jeszcze raz wracam i na tym zakończymy rozmowę, jeśli chodzi o airdrop. Tutaj mamy możliwość do zgarnięcia właśnie airdropu GOOSE oraz CYC, czyli dwa tokeny za to, że kupujemy sobie właśnie tego NFT-ka. No i jak zjedziemy sobie tutaj niżej, mamy też informację odnośnie ceny. Cena to 350 dolarów za pierwsze 1000 NFT-ków. Później ta cena będzie rosła o 5 dolarów co każde 200 sztuk sprzedane. Nie wiem, jak duży będzie napędzony na to hype, zobaczymy to na starcie. No ja zamierzam mieć tutaj na dwóch różnych portfelach właśnie ten token NFT i zobaczymy, jak to będzie później wyglądać. No te 700 dolarów to nie jest jakoś dużo za dwa NFT-ki. Jeśli chodzi o tokenomię tego tokena, no to mamy tutaj ciekawą inicjatywę, ponieważ 100% tokena trafi do dystrybucji dla community. Więc jest tutaj coś na zasadzie fair launchu, co też mamy tutaj jakby napisane. Golden Goose Goose Token Launch is designed to be a fair launch from day one. No i tutaj oczywiście większość, moi drodzy, jeśli chodzi o ten dokument, to są rzeczy techniczne, więc po prostu nie będę przez nie przechodził, aczkolwiek dla Was zostawię informację w linku, tak jak wspomniałem, w opisie tego wideo. No i na sam koniec mamy tutaj oczywiście roadmap, czyli jeśli ktoś jest zainteresowany rozwojem tego projektu, no to również może na to spojrzeć. Aczkolwiek, moi drodzy, w przypadku tutaj takich projektów jak Sonic, Cadiz i inne, które gdzieś tam, w które gdzieś wchodziliśmy, no to można też do tego porównać. Będę działał podobną strategią, czyli po prostu co najmniej połowę tokenów sprzedam na starcie, aby zwrócił mi się tutaj wkład, a później to, co dzięki temu, że kupię sobie na przykład tego NFT-ka i że będę miał większą pulę płynności, spoko, jeśli coś sobie dzięki temu jeszcze dodatkowo zarobię, jak najbardziej będę tutaj szczęśliwy. Aczkolwiek liczymy tutaj na te dwa airdropy, plus właśnie myślę, że warto będzie mieć ten booster 3 razy do puli miningowych. A zatem lećmy już bezpośrednio do strony Goose i sprzedaż rozpocznie się nam za 1 dzień i 12 minut. Ja nagrywam w tej chwili, jest 13:47. Jak to złożę, to pewnie będzie już wieczór, czyli zostanie nam mniej niż jeden dzień. Aczkolwiek no, ta sprzedaż będzie 16 lipca o godzinie 14 czasu polskiego, czyli w środę, to jest jutro o 14 będzie sprzedaż NFT-ków. Jak to możemy kupić? No oczywiście najłatwiej dla kryptoludzików będzie to zakup przez Web3 Wallet, czyli tutaj MetaMask. I właśnie a propos jeszcze Diamond Egg NFT-ka, no jeśli skorzystacie z mojego reflinka plus użyjecie kodu no to dostaniecie też 5% jakby zniżki na cenę tego NFT-ka. No oczywiście ja tam dostanę jakąś delikatną prowizję, więc sytuacja win-win, wy dostajecie zniżkę na to, że kupujecie tego NFT-ka, a ja dostanę za to też jakąś tutaj prowizję. No i właśnie, mamy też gierkę Game Goose Farm i wszędzie jest to Created by Cycle, więc to też jest ciekawe. Loading Goose Farm Game. Także już wczytuje nam się gierka. No okej, gierka mi się nie chciała wczytać z racji tego, że po prostu wylogowało mnie z portfela, bo miałem też komputer w stanie uśpienia. Także jeszcze raz logujemy się na główną stronę. Klikamy tutaj Send Message, ok, i mamy banner na stronie głównej od razu Diamond Egg NFT is now on sale, ok, ale dobra. Chciałem Wam pokazać tutaj opcję na stronie i w tej gierce. Mamy też jakby Game Mode i Pro Mode. Myślę, że bez sensu nam się bawić w Game Mode. Myślę, że skupimy się głównie na Pro Mode, czyli tutaj Goose Earn oraz Ugly Duckling. Aczkolwiek nie wiem, gdzie to jajko będzie można zastejkować, jeśli w grze, no to po prostu będziemy się musieli tak czy inaczej tam zalogować do tej gierki. Dlatego teraz pójdziemy właśnie tutaj do Goose Farm i włączymy sobie którykolwiek tutaj przycisk naciśniecie i tak przeniesie Was do gry, więc jakby to nie ma znaczenia. Ważna istotna kwestia to to, że jeśli będziecie mieć otwartą zbyt długo tą tutaj ten link, tą przeglądarkę, to okno, o, to jest dobre potwierdzenie, no to niestety ten token, który macie tutaj po tym równa się, będzie już nieaktualny. No i teraz muzyczka się włączyła w tle. Ok, wyłączymy sobie ją tutaj. No i tutaj, moi drodzy, mamy sporo opcji, których oczywiście dzisiaj omawiać nie będziemy, ale mamy też TikTok Airdrop, Goose a Goose, Monad Testnet Online, mamy tutaj Market, Buy Goose, Sell My Goose, czyli możemy sprzedać swoje gęsi, Open an Egg, Buy a Goose. Więc ja osobiście nie zamierzam grać tutaj w tą gierkę. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem wcześniej, jeśli to jajko, które tam będę musiał gdzieś ulokować, nie będzie można tego zrobić w promodzie, no to zrobię to w tym modzie po prostu w grze, żeby mieć zwiększone naliczenia właśnie z puli miningowych. No i a propos jeszcze tej gierki, zostanę przy niej tylko i wyłącznie chwilę, ponieważ mamy tutaj fajną integrację, teraz powinno się Wam pojawić właśnie na ekranie tego wideo zrzut ekranu z mojego telefonu, gdzie pokazuję Wam, jak łatwe jest tutaj wejście za pomocą TikToka. Mają tam integrację, no i oczywiście wystarczy kliknąć Join i wtedy wchodzicie już za pomocą TikToka do tej gierki, więc naprawdę jest to banalnie łatwe dla użytkowników Web2, więc w sumie rozumiem ich jakby dlaczego to promują w ten sposób. No i wielokrotnie też mówiłem, że w jakichś grach Jeśli brakuje ludzików z Web2, no to ta gra prędzej czy później siądzie. Tutaj mają tych użytkowników, więc jest całkiem spoko. No i tutaj jeszcze a propos depozytów, które mają. Pierwsze, co wyskakuje, to jest propozycja Purchase via Card, więc dla Web2 jest jak najbardziej spoko. No i później jest Direct Deposit from your wallet, czyli dla nas użytkowników kryptowalutowych. No i oczywiście to też nie jest tylko w Game Mode, tylko ogólnie w naszym koncie, czyli jak sobie tutaj klikniemy na nasze konto, mamy właśnie opcję depozytu, wtedy przenosi nas do tej strony, do tego okna, które wcześniej widzieliście, które odpaliłem z poziomu gry. No i wszystko praktycznie, co można odpalić z poziomu gry, mamy możliwość tutaj klikania na panelu, tylko po prostu jest to zrobione w inny, łatwiejszy sposób, który dla nas jest bardziej naturalny, czyli ludzików z kryptosfery. No i tutaj mamy ciekawą opcję, moi drodzy, mamy 30% estimated API i mamy LP USDT. I w momencie, kiedy chcemy to zasubskrybować, mamy, że jeden USDT jest warty 0,94 tego LP. Jak chcemy zrobić redeem, to jeden LP USDT równy jest 1,05, jakby w drugą stronę, więc teoretycznie jest to zrównoważone, więc kiedy sobie subskrybujemy i później sobie zrobimy redeem, to dostajemy tyle samo naszych USDT-ków. W tej chwili jeszcze jakby nie zamierzam tutaj subskrybować tego, zrobię to dopiero w momencie, kiedy zakupię sobie tego NFT-ka, bo nie wiem, czy dobrze zrozumiałem całość, ale powinniśmy dostać 3 razy większe naliczenia. No i mamy też Ugly Ducking, gdzie tutaj możemy sobie na Berachain Earn coś dać, bądź też na list DAO Earn. No jeśli chodzi o Berachain Earn, no to mam tutaj parę, które raczej nie będą nas interesować, bo nie mamy nic jakby USDT do USDC czy coś w tym stylu. No ale jeśli chodzi na przykład już o list DAO Earn, mamy tutaj Invest i jest USDT. I tu jest samo USDT, więc mamy możliwość tutaj inwestycji i zarabiania APR-u jakby na stakingu, powiedzmy tutaj właśnie samego stablecoina USDT. Tutaj te 8,56% oczywiście też jest podzielone na USDT samo w sobie oraz token lista, gdzie mamy 6,18% właśnie w tokenie lista i 2,37 w PUSD. Więc jakby też no nie do końca spełnia to nasze kryteria, że chcielibyśmy tylko i wyłącznie APR ze stablecoina, aczkolwiek darmowy token zawsze jakby spoko. No i możemy sobie spojrzeć też na nagrody z ostatniego miesiąca, jak ten APR tutaj śmigał. No i poruszał się on mniej więcej w zakresie od 7 do 10 tutaj nawet procent, więc jest to tutaj, jest ta delikatna zmienność, aczkolwiek na podobnym poziomie. No jakbyście chcieli, moi drodzy, też polecać, to oczywiście macie standardowo referral system, więc zachęcam Was też do skorzystania z mojego reflinka. Także moi drodzy, w tej chwili ja czekam właśnie na odpalenie tych Diamond Egg NFTs. Czekam, aż to będzie możliwe do zakupu, czyli jutro godzina 14, to jest środa 16 lipca i startujemy ze sprzedażą tych NFT-ków. No i jutro postaram się dla Was nagrać też kolejne wideo, jak zakupić tego NFT-ka i tak jak wspominałem, ja zamierzam zakupić tutaj dwa NFT-ki. Jeden taki, z którym będę się spieszył, czyli tuż po starcie od razu sobie go kupię, no i drugi taki, który po prostu postaram się też jak najszybciej nagrać właśnie Wam ten zakup na drugim portfelu, nagrywając to też na wideo. Także moi drodzy, to wszystko już w tym wideo. Jednak zanim go jeszcze zakończymy, to chciałbym tak delikatnie porównać ten Diamond Egg NFT do Cadiz, czy chociażby Sonic, gdzie też dostawaliśmy airdropy, też sprzedawaliśmy te airdropy. W Cadiz sprzedałem część airdropu, część jest jeszcze w vestingu i część mi się odrobiło jakby. Nadal czekam właśnie na ten ring, ale są achievementy w aplikacji. I jeśli chodzi o Sonika, no to zwrócił się nam od razu w całości tego airdropu, a dalej jest tam jeszcze zablokowana część, więc jakby no tam już sam i wyłącznie zysk. Więc liczę tutaj na podobną kwestię, jeśli chodzi o airdrop Goose i Cycle, czyli CYC, tutaj właśnie w tym projekcie. No aczkolwiek zobaczymy, jak będzie, więc weźcie też to pod uwagę, że ja się nastawiam oczywiście tutaj na zarobek i zamierzam, tak jak wspomniałem wcześniej, sprzedać co najmniej połowę tych tokenów od razu na starcie. Jeśli chodzi o Goose, no to tutaj też się zastanawiam, czy nie sprzedać więcej, ale wszystko okaże się po starcie, także weźcie to też pod uwagę, ale myślę, że będzie tutaj całkiem spoko. Także to wszystko w dzisiejszym materiale. Pamiętajcie też na koniec o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!